Cześć. Mam takie wrażenie, że świat robi się coraz mniejsze, prawda? Jakby wszystko było bliżej.
No dokładnie.
Kupujemy rzeczy z drugiego końca globu, gadamy z ludźmi przez internet, podróżujemy o wiele łatwiej niż kiedyś.
To wszystko, wiesz, to część takiego dużego procesu, który nazywamy globalizacją.
Globalizacja. Właśnie. Chciałabym dzisiaj, żebyśmy się temu bliżej przyjrzeli. Tak jakbyśmy byli na lekcji, ale może trochę ciekawszej, bez kartkówki na końcu.
Haha, postaram się.
Zobaczymy, co to właściwie znaczy, jak to zmienia świat, no i Polskę. Może rozłożymy to na czynniki pierwsze.
Świetny pomysł, bo to jest, wiesz, proces, który dotyka właściwie wszystkiego. Gospodarki, kultury, nawet polityki. Jak się go zrozumie, to łatwiej pojąć, dlaczego świat wygląda tak, jak wygląda.
I gdzie w tym wszystkim jest Polska?
Dokładnie tak. Jakie jest nasze miejsce w tej globalnej układance?
Łączenie się świata?
Można tak powiedzieć. Chodzi o zacieśnianie więzi. Między krajami, między ludźmi na całym świecie. To jest przepływ towarów, pieniędzy, informacji.
Ale też pomysłów.
Tak, też idei, wzorców kulturowych. Można powiedzieć, że różne części świata stają się od siebie coraz bardziej zależne. Wiesz, jak w systemie naczyń połączonych.
Czyli to, że mogę sobie kupić w sklepie zimą truskawki z Hiszpanii albo telefon wyprodukowany gdzieś w Azji, to jest właśnie globalizacja w praktyce.
Taki przykład, tak, to doskonały przykład globalizacji gospodarczej. Ale to nie wszystko.
A co jeszcze?
No pomyśl, ta łatwość komunikacji przez internet, rozmowa wideo z kuzynką w Stanach, albo możliwość studiowania za granicą, pracy w innym kraju.
No tak, Erasmus na przykład.
Właśnie. Czy nawet to, że słuchamy tej samej muzyki albo oglądamy te same seriale, które są popularne na całym świecie, to też jest element globalizacji kulturowej.
Czyli to nie tylko towary i kasa, ale też ludzie, informacje, kultura. Skoro to jest takie szerokie, to jak można sprawdzić, który kraj jest, powiedzmy, bardziej zglobalizowany od innego?
Jest na to sposób.
Tak?
Używa się do tego specjalnego narzędzia. Nazywa się to indeks globalizacji. To jest taki wskaźnik, który próbuje zmierzyć, jak bardzo dany kraj jest powiązany z resztą świata. Bierze pod uwagę trzy główne obszary.
Jakie?
Po pierwsze, wymiar gospodarczy, czyli wiesz, jak dużo kraj handluje z innymi, ile eksportuje, importuje, jakie są przepływy inwestycji, czy zagraniczne firmy inwestują u nas, czy nasze za granicą.
Okej, gospodarka, to jasne. Co dalej?
Po drugie, wymiar społeczny. I tu jest ciekawiej, bo wchodzi więcej rzeczy. Na przykład przepływ informacji.
Czyli internet, telefony.
Dokładnie. Dostęp do internetu, liczba telefonów, jak szybko rozchodzą się wiadomości. Do tego dochodzi turystyka. Ilu ludzi do nas przyjeżdża, ilu z nas wyjeżdża. Migracje, czyli przeprowadzki między krajami, no i kontakty kulturowe, popularność zagranicznych filmów, książek.
Czyli takie połączenia międzyludzkie i kulturowe. Mhm. A trzeci wymiar?
Trzeci to polityczny. Tutaj patrzy się na udział kraju w organizacjach międzynarodowych, wiesz, ONZ, Unia Europejska, NATO.
Aha.
Liczy się też współpraca dyplomatyczna, ile mamy ambasad za granicą, ile jest obcych u nas. Podpisywanie różnych umów międzynarodowych. To wszystko pokazuje zaangażowanie polityczne na świecie.
Gospodarczy, społeczny, polityczny. Okej, to ma sens. A jak Polska na tym tle wypada? Jak spojrzymy na mapę na stronie 98?
Tak.
To widzę, że Europa Zachodnia, Kanada, Australia są takie mocno pomarańczowo-czerwone, mają wysoki wskaźnik, a Polska jest gdzieś tak w przedziale 71-80.
To dobrze? Źle?
To znaczy, że jesteśmy krajem o relatywnie wysokim stopniu globalizacji. W danych z 2017 roku, o których mowa w materiale, Polska zajmowała 29. miejsce na świecie.
O, całkiem wysoko.
Tak, kraje Europy Zachodniej, jak wspomniana Szwajcaria czy Holandia, są w ścisłej czołówce. To pokazuje ich bardzo głęboką integrację ze światem. Gospodarczą, społeczną, polityczną. One są często mniejsze, ale bardzo otwarte.
A kto jest na drugim końcu?
Na drugim biegunie są kraje słabiej rozwinięte, często bardziej izolowane, o mniejszych powiązaniach. Na przykład niektóre państwa afrykańskie.
Okej. A ten wykres obok mapy, też na stronie 98. On pokazuje zmiany od 1970 roku. Wygląda na to, że i świat, i Polska stają się coraz bardziej zglobalizowane. Ta linia idzie w górę. No właśnie.
Ale w Polsce widać taki niesamowity skok gdzieś po 1990 roku. Wcześniej byliśmy poniżej średniej światowej, a potem nagle wystrzał w górę. Co się wtedy stało?
To jest bardzo ważna obserwacja. To właśnie zmiany polityczne i gospodarcze po 1989 roku. Polska się wtedy, wiesz, bardzo mocno otworzyła na świat.
Aha.
Zaczęliśmy się integrować z Zachodem, wstępować do organizacji międzynarodowych, otworzyliśmy granice dla handlu, dla inwestycji, dla ludzi. Ten gwałtowny wzrost wskaźnika globalizacji, zwłaszcza w wymiarze gospodarczym i społecznym, to jest właśnie odzwierciedlenie tej transformacji. Po prostu staliśmy się częścią tej globalnej wioski w dużo większym stopniu.
No dobrze, czyli wiemy już mniej więcej, czym jest globalizacja i jak się ją mierzy, i że Polska jest w tym procesie całkiem mocno zanurzona. Ale teraz pytanie kluczowe.
Co to konkretnie dla nas znaczy? Dla Polski? Czy to jest dobre, czy złe? Bo tutaj, mam wrażenie, robi się naprawdę ciekawie.
No właśnie, bo jak z większością złożonych zjawisk, globalizacja ma, można powiedzieć, dwie strony medalu. Przynosi Polsce zarówno korzyści, jak i wyzwania, czy wręcz negatywne skutki. Warto się temu przyjrzeć, może korzystając w tej tabeli na stronie 99.
Świetny pomysł. Zacznijmy od plusów, od tych dobrych stron. Widzę tu pierwszy punkt: swobodny przepływ towarów, kapitału i ludzi. Co to znaczy w praktyce?
No, swobodny przepływ towarów to łatwiejszy eksport. Polskie firmy mogą sprzedawać swoje produkty za granicą, na przykład w Unii Europejskiej, bez większych barier.
Super.
Swobodny przepływ kapitału to na przykład napływ inwestycji zagranicznych, czyli zagraniczne firmy budują u nas fabryki, centra usług.
Co daje miejsca pracy?
Dokładnie. I często wiąże się to też z kolejnym plusem, transferem nowoczesnych technologii. Uczymy się nowych rozwiązań, mamy dostęp do lepszych produktów, szybszego internetu. Globalizacja pcha nas do przodu technologicznie.
A przepływ ludzi?
To możliwość pracy Polaków w innych krajach Unii, ale też studiowania czy po prostu podróżowania. Granice stały się mniej odczuwalne.
To brzmi dobrze. Co jeszcze mamy na plus? Aha, łatwiejszy dostęp do informacji. Internet, o którym mówiliśmy?
Tak, możliwość poznawania innych kultur przez filmy, muzykę, podróże. Ale też szansa na promowanie polskiej kultury za granicą. Pomyślmy o sukcesach naszych gier komputerowych, książek, filmów.
Wiedźmin.
Mhm. No i wspomniane łatwiejsze podróżowanie, tanie linie lotnicze, otwarte granice w strefie Schengen to są takie codzienne ułatwienia.
Mhm. A z politycznego punktu widzenia?
Tutaj plusem jest na pewno wzmocnienie pozycji Polski na arenie międzynarodowej. Członkostwo w Unii Europejskiej czy NATO daje nam większy głos w sprawach światowych, większe poczucie bezpieczeństwa.
Okej, lista plusów jest całkiem długa, ale mówiłeś, że jest też druga strona medalu. Przejdźmy do tych mniej przyjemnych stron, do minusów. Pierwszy punkt w tabeli: wyparcie z rynku krajowego polskich firm przez ekspansję korporacji międzynarodowych. Czyli co? Te duże zagraniczne firmy są zagrożeniem?
Niestety mogą być. Małe i średnie polskie przedsiębiorstwa często mają trudności w konkurowaniu z globalnymi gigantami, którzy mają większy kapitał, lepszy marketing, rozpoznawalne marki.
Czyli nasz mały sklepik osiedlowy przegrywa z supermarketem?
Trochę tak, w uproszczeniu. To wiąże się też z kolejnym minusem – dominacją produktów międzynarodowych nad lokalnymi. Wszędzie widzimy te same marki, jemy podobne rzeczy, prowadzi to do pewnej unifikacji, takiego ujednolicenia. Tracimy trochę regionalną specyfikę.
Trochę szkoda tej różnorodności. Co jeszcze jest na liście minusów? Negatywny wpływ na środowisko przyrodnicze.
Rozumiem. Transport towarów na drugi koniec świata musi zanieczyszczać.
Tak, globalny łańcuch dostaw generuje ogromny ślad węglowy. Co więcej, czasami zdarza się, że do krajów takich jak Polska przenosi się produkcję uciążliwą dla środowiska z krajów bardziej rozwiniętych, gdzie normy ekologiczne są bardziej surowe.
Czyli eksportujemy zanieczyszczenia niejako.
Można tak powiedzieć. Inne minusy to na przykład uzależnienie naszej gospodarki od światowych kryzysów. Jak jest kryzys w Stanach czy w Chinach, to my też to odczuwamy. Spada eksport, rośnie bezrobocie.
Jesteśmy bardziej wrażliwi.
Tak. Mówi się też o drenażu mózgów.
Czyli?
To wyjazd najlepiej wykształconych, zdolnych ludzi, naukowców, lekarzy, inżynierów za granicę w poszukiwaniu lepszej pracy, lepszych zarobków. Dla nich to szansa, ale dla kraju to strata cennego potencjału.
Rozumiem. A rolnictwo też ma problemy.
Tak, polskie rolnictwo musi konkurować z często tańszą żywnością z importu, co bywa trudne. Mamy też problem z przestępczością zorganizowaną, która wykorzystuje otwarte granice do przemytu, handlu ludźmi.
Widzę też punkt o osłabieniu roli rządów narodowych na rzecz organizacji ponadnarodowych. To znaczy, że tracimy kontrolę?
To jest złożona sprawa. Z jednej strony, będąc w UE czy NATO, musimy dostosowywać część przepisów, podejmować decyzje wspólnie. Można to widzieć jako ograniczenie, ale z drugiej, jak mówiliśmy, zyskujemy większy wpływ na globalne decyzje niż mielibyśmy sami. To jest zawsze jakiś kompromis między suwerennością a siłą wynikającą ze współpracy.
Czyli globalizacja to naprawdę skomplikowana sprawa. Nie ma łatwych odpowiedzi.
Dokładnie. To proces nieuniknięty, który stwarza ogromne szanse rozwoju, ale jednocześnie niesie ze sobą ryzyka. Sztuką jest umieć te szanse wykorzystać, a ryzykami zarządzać jako państwo, ale też jako społeczeństwo.
Sporo tego dzisiaj omówiliśmy. Spróbujmy teraz zebrać te najważniejsze informacje. Takie, wiesz, must know przed klasówką z globalizacji. Co trzeba zapamiętać?
Dobry pomysł. To może w takich kluczowych punktach. Po pierwsze, globalizacja to jest proces wzajemnego przenikania się i łączenia gospodarek, społeczeństw, kultur na całym świecie. Świat staje się, powiedzmy, mniejszy i bardziej połączony.
Okej.
Po drugie, globalizację mierzymy za pomocą indeksu globalizacji. On uwzględnia powiązania gospodarcze, społeczne i polityczne. Polska ma dosyć wysoki wskaźnik i staje się coraz bardziej zglobalizowana, zwłaszcza po 1990 roku.
Jasne.
Po trzecie, Globalizacja przynosi Polsce korzyści, czyli te plusy. Jakie? Napływ inwestycji, dostęp do nowych technologii, łatwość podróżowania, komunikacji, możliwość pracy czy nauki za granicą, no i promowanie polskiej kultury.
Mhm.
I po czwarte, globalizacja niesie też zagrożenia, czyli minusy. Na przykład konkurencja dla polskich firm, zanikanie lokalnych produktów, negatywny wpływ na środowisko, ten drenaż mózgów czy uzależnienie od globalnych kryzysów.
Krótko i na temat. To powinno pomóc uporządkować wiedzę. Globalizacja to fascynujący temat, ale też, jak widać, bardzo złożony.
Zdecydowanie.
Mam nadzieję, że ta nasza dzisiejsza rozmowa, taka trochę lekcja, pomogła lepiej zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi.
Oby. I może zostawimy słuchaczy z takim pytaniem do przemyślenia na koniec.
Poproszę.
Skoro globalizacja tak bardzo nas łączy ze światem, ułatwia kontakty z innymi kulturami, ale też stawia przed nami wspólne, globalne wyzwania, to jak myślicie? Jak to wszystko może wpłynąć na nasze poczucie tożsamości? Na to, kim jesteśmy jako Polacy, a jednocześnie jako mieszkańcy tej globalnej wioski? Gdzie jest ta równowaga między lokalnością a globalnością w przyszłości?
O, to jest bardzo dobre pytanie na koniec. Dziękujemy za tę wspólną podróż przez świat globalizacji.
Dziękuję również.
Do usłyszenia.